Ci panowie chcą w godności umrzeć i w godności żyć. Nie mają mieszkania, nie mają jedzenia, nie mają żadnej pomocy.
Niech mi pani powie, pani tutaj pracuje.
Gmina nie realizuje zadań ustawowych w ogóle.
A to ja się chyba z tym nie zgodzę, panie Tomku, no przecież korzystacie z pomocy MOPS-u?
Tak, ale ja byłem na mieszkanie od 8 lat, staram się o socjalne. Byłem na 8. miejscu, a w ciągu 2 miesięcy byłem na ponad 200. Jak to jest?
Jeszcze raz, niech mi pan to powie.
Na 8. miejscu byłem o mieszkanie socjalne.
Został przesunięty na miejsce ponad 200. Z 8.
A po 3 miesiącach przyszłem się spytać, byłem na ponad 200.
Ale kiedy pan był ósmy?
Jak to jest?
8 lat jest w kolejce. Jest zima.
Niech mi pani powie.
Kolejna zima. Która zima z kolei u pana?
10.
10. zima. Pan 10 lat już jest bez domu. Gmina kompletnie nic nie robi.
A pan jest z Kędzierzyna, tak?
Tak, jestem w Kędzierzynie, 35 lat mieszkam.
Tu pan także. Mimo że uczestniczył w programie wychodzenia bezdomności, który, że tak powiem, niemal jest fikcyjny, bo tutaj to szczątkowo się odbywa.
Niby jestem w pierwszej kolejności, nie? Za mieszkanie. I dopiero w połowie listopada będzie cała ta komisja, nie? I to tak mi mówiła ta pani w tym, nie? Zobaczymy, na którym jest. I to żyję jeszcze z kobietą, która jest sparaliżowana na działce, bez światła, bez prądu, bez niczego.
Ale
Zmarznięci rano wstają, skostniali i mokrzy.
zróbmy tak. Umówmy się na spotkanie z panią dyrektor MOPS-u. To ona jest od tego, żeby pomagać i ona jest od tego, żeby ewentualnie zmienić
Zadałem pani pytanie, czy istnieje sposób, aby ten pan uzyskał opiekę prawną?
Proszę pana, mnie nie było przy tej rozmowie, więc proszę tego nie nagrywać, bo ja nie wiem, co pan wcześniej napytał i nie.
No to
Proszę wyłączyć dobrze?
że kwestia praktycznie rozwiązana, do końca wyjaśniona sprawa z Markotem. Zróbmy spotkanie z panią dyrektor MOPS-u.
ja już zrobiłem takie spotkanie. Pan prezydent Rams wręcz wyraził swoją niechęć i obrzydzenie ludźmi bezdomnymi.
Tak.
Powiedział, że on na tych ludzi się naoglądał, on że jeździł w karetce i naoglądał się tych ludzi niejednokrotnie, jak byli obrzygani, obsikani i budzili powszechną odrazę.
Panie Tomku, a zróbmy inaczej. Mogę coś powiedzieć?
To są słowa pana Ramsa.
Ale on nie powiedział tego w tej formie, on jest ratownikiem, więc ja nie wierzę w to, że prezydent powiedział, wyraził swoją niechęć do ludzi bezdomnych, bo to nie jest prawda. Zróbmy inaczej, umówmy się, ale nie z panem z tego, Z Markotu, z panią dyrektor i bezdomni, żebyście wy panowie przyszli. Wy umiecie mówić, wy potraficie powiedzieć, o co wam chodzi. I proszę bardzo, proszę bardzo, na kiedy się umówimy?
Zgadza się. Zgadza się.
Niech pani da termin.
My jesteśmy cały czas wolni, jak to się mówi.
Jasne, to ja w takim układzie panów na chwilę tutaj zostawię. Wrócę do urzędu, skontaktuję się z panią dyrektor, bo trzeba dograć, ale ja bym chciała, żeby przyszli bezdomni, żebyście wy przyszli na to spotkanie, bo wy umiecie mówić i wiecie, co potrzebujecie. Dlatego trzeba się spotkać, żeby o tym porozmawiać. To się nie załatwia, słuchajcie, w takiej formule. Naprawdę. Idę, słuchajcie, w tej chwili pójdę do urzędu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zgłoszona interwencja Urzędu Miasta,
Dzień
Ja jestem,
tak?
dobry.
to znaczy ja jestem z urzędu, ja nie zgłaszałam, nie wiem, ktoś zgłaszał, ja rozmawiam z tymi panami, ci panowie są przedstawicielami grupy bezdomnych,
Pani jest szefową gabinetu prezydentów i rozmawia w sprawie tego protestu tutaj, z tej manifestacji.
ale jak gdyby
Czy pan ma jakąś zgodę na
Nie mam żadnej zgody.
urządzenie?
Uważam, że jest to w pełni legalne. Jeżeli się panowie się nie zgadzacie z tym, to proszę bardzo. Uważam, że to jest jedyny możliwy sposób, aby prowadzić dialog z obecną władzą.
Nie macie państwo zgody na prowadzenie tego happeningu, to jest raz. Dwa, działacie na terenie Urzędu Miasta.
Nie, to jest miejsce publiczne.
To jest teren.
Jesteśmy obywatelami tego miasta i mamy prawo przebywać w tym mieście, korzystać z przestrzeni publicznej jak każdy inny człowiek.
To jest. Ale niech mi pan da powiedzieć. To jest teren Urzędu Miasta.
Do nas zejdzie taki ktoś ładny tu odnośnie.
Tak, zaraz pani Halina, czyli doradca prezydenta, poprosiła, żeby spokojnie poczekać i tak.
Dobrze, to poczekamy na przedstawiciela tutaj ze strony Urzędu Miasta.
Także proszę tutaj, proszę panów ten, a państwo, nie wiem, czy usiądziecie tak?
panami na piątek na godzinę 8:30 na spotkanie.
Panie Kasiu, żyje pan? Żyje pan, tak? Dobrze, dobrze.
Dla ciebie też jest dwie kanapki.
Proszę wysłuchać i zobaczyć, bo to są fakty. To są dowody, to są fakty, które tutaj są. Ci ludzie naprawdę umarli z głodu, wyziębienia i wycieńczenia.
Pan spożywa jakiś alkohol w dniu dzisiejszym?
A dlaczego pan tak uważa?
Kaziuś, ile tam miałeś tego? No, kurwa, i w tej drugiej tak samo masz.
Gdzie był człowiek?
30 w piątek będzie spotkanie. Nie jest to miejsce na dyskusję.
Nie zwróci im to życie, naprawdę, nie zwróci.
Ja myślę, że ja się z tym zgadzam, ale nie zgadzam się z tym, że powodem były zaniedbania winy.
Więc ja pana w tej chwili informuję, w związku z tym, że Urząd Miasta nie życzy sobie takiego happeningu, działa pan na ich terenie bez zezwolenia.
Z tym się
W sprawie tego zostanie skierowany, notatka zostanie sporządzona do wniosku o ukaranie.
Nasz teren Urzędu Miasta. Ja jestem
No można by było w sumie nawet.
Tak?
kierownikiem Wydziału
A to jakbym tutaj to przeniósł, to już mogę, tak?
To już jest teren też gminy, więc następny tutaj ten, także no ja bym miała serdeczną prośbę, żeby
Dobrze, my możemy
To proszę słownie, mam nagrane, ja będę pamiętał.
o wręczenie pouczenia. Takie pouczenie powinien pan podpisać, chyba że na tą chwilę pan odmawia, bo ma pan takie prawo.
Odmawiam, tak, odmawiam.
Odmawia pan.
Mhm. Korzystam ze swojego prawa.
A więcej nie ma.
I co, znalazł pan coś?
A mam tu dwa peciki. Więcej nie ma nic. Ani chleba nie ma. No nic, to idziemy. Ja byłem u pani kierowniczki w Żółce. Czekam już 6 lat na mieszkanie. Złożyłem 3 wnioski już są złożone. Chodziłem na kurs lat bycia bezdomności. Dostarczyłem wszystkich dokumentów. I dalej czekam. I śpię sobie w trawie pod drzewem.
Pan Kazimierz należy do tej grupy ludzi, którzy śpią po prostu pod gołym niebem. Ludzi, którzy są skazani przez gminę na śmierć. Podczas tej kadencji prezydenckiej myślę, że około 40 osób gmina skazała w ten sposób na śmierć, nie udzielając im żadnej pomocy.
Panowie, panie Kazimierzu, pan powiedział na samym początku przez chwilę o problemie, jeżeli chodzi o mieszkanie, że czeka pan na lokal.
O mieszkanie. Tak.
Aktualnie jest pan na pierwszej pozycji do otrzymania lokalu socjalnego.
Będzie to otrzymam, panie prezydencie.
I jest to lokal dla pana do otrzymania z pierwszeństwem, prawda? Bo lista osób oczekujących na lokal to jest 405 osób na lokale socjalne, więc pan jest tym pierwszeństwem. Jest bardzo mało takich osób z pierwszeństwem, osób wyjątkowych, którym należy się natychmiastowa pomoc w udzieleniu lokalu. Na bieżąco tutaj pan dyrektor MZBK, pan Tęczyn, przesyła nam, no przesyła, przekazuje lokale, zarówno lokale socjalne, jak i lokale wynajmowane na czas nieoznaczony.
Tak.
Jak są wyremontowane, to do przeznaczenia dla naszych mieszkańców.
To pani dyrektor, to kiedy mogę otrzymać mieszkanie?
Więc myślę, że panie dyrektorze, w najbliższym czasie,
Chwileczkę, niech pan rozmawia z prezydentem, tak? Poproszę do prezydenta.
myślę, panie Kazimierzu, że w najbliższym czasie, jeżeli będą te lokale wyremontowane, jest to lokal dla jednej osoby, tak?
Trzyma się dzierżaw, panie prezydencie.
Pan się ubiega dla jednej osoby, będzie panu przekazany.
Tak.
To jest pan na pierwszej pozycji. Nikt przed panem nie dostanie na pewno lokalu, jeżeli chodzi o gospodarstwo jednoosobowe.
To kiedy mogę się spodziewać tego mieszkania?
Panie dyrektorze,
Na pewno w tym miesiącu.
W tym miesiącu?
Na pewno.
W porządku, dziękuję.
jest bardzo mało takich osób z pierwszeństwem, osób wyjątkowych, którym należy się natychmiastowa pomoc. Jest bardzo mało takich lokalu z pierwszeństwem, osób wyjątkowych, którym należy się natychmiastowa pomoc w udzieleniu lokalu.
To kiedy mogę się spodziewać tego mieszkania?
Panie dyrektorze.
Na pewno w tym miesiącu.
W tym miesiącu?
Na pewno.
To kiedy mogę się dziękuję, spodziewać tego mieszkania?
Panie dyrektorze.
Na pewno w tym miesiącu.
W tym miesiącu?
Na pewno.
W porządku, dziękuję.
Panie Kazimierzu, dyrektor Węgrzyn obiecał panu mieszkanie do końca listopada.
Tak, nie ma.
Jest koniec grudnia i co?
I mieszkania nie ma.
Mieszkania pan nie ma.
Nie ma.
I co? Na kiedy panu to mieszkanie wyznaczono? Termin jakiś?
Na wiosnę. Na wiosnę, na pewno skargi.
Na wiosnę? A tymczasem dyrektor Węgrzyn co powiedział?
Na wiosnę.
Że dlaczego panu nie chce dać mieszkania?
Że się ludzie obawiają, że ja swoje mieszkanie spaliłem, a to jest nieprawda, bo ktoś spalił to mieszkanie? Nie będę mówił kto, bo za rękę nie chyciłem, ale pan Węgrzy powiedział dyrektor, że się tam ludzie obawiają, że ja popiję alkohol i spalę mieszkanie. No i to jest koniec wszystkiego. Taka była gadka, no i tego się trzymam, bo tylko tyle wiem.
A nic nie mówił więcej na temat powodów, dlaczego nie chce się wywiązać z obietnicy danej panu i przy...
Osób z pierwszeństwem, osób wyjątkowych, którym należy się natychmiastowa pomoc. Jest bardzo mało lokalu z pierwszeństwem osób wyjątkowych, którym należy się natychmiastowa pomoc w udzieleniu lokalu.
A kiedy mogę się spodziewać tego mieszkania?
Panie dyrektorze.
W tym miesiącu.
Na pewno.
A kiedy mogę się dziękuję. Spodziewać tego mieszkania?
Panie dyrektorze.
W tym miesiącu.
Na pewno.
Powiedział mi, jak byłem u niego w poniedziałek, że to mieszkanie jest gotowe już do wynajęcia, tylko że się ludzie obawiają mnie, że ja spalę to mieszkanie. Ja spaliłem swoje były, a to jest nieprawda, bo tego nie zrobiłem, bo mnie tam nie było. No i ile powiedział, że trudno. To ja mówię, to poczekam sobie do wiosny, nie?
I dzień teraz spędza pan na dworcu tutaj, PKP, tak?
Na dworcu. I pod drzewem.
I dalej śpi pan pod drzewem.
Pod drzewem, tak.
Czyli zamiast mieszkania otrzymał pan, jak rozumiem, jak pan wcześniej opowiadał, bilety od dyrektora Węgrzyna, tak?
Tak.
Bilety MZBK na MPK na autobus, tak?
Tak.
Żeby pan mógł udać się do Markotu zamiast mieszkania.
Do Markotu, tak.
Mhm. I wybiera się pan tam?
Wybieram się, tylko nie wiem kiedy. To co, idziemy. Idziemy pomału. O, no.
No, to trzymajcie się.
No, trzymaj się. Podziękowali jeszcze raz. O, pytam, bolo, kurwa.